Dobra, a wam powiedz mi, co się stanie na tysiąc łapek w górę.
No to wtedy pod waszym domem wybuduję pięciogwiazdkowy hotel, do którego będziecie mieć wstęp tylko za jednego lajka.
No, ale jak widzicie, mamy taką sekretną miejscówkę. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed chwilą chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnięcia na mojego Instagrama Weziv. Ponadto każdy komentarz o treści droga serduszkuję, także piszcie w komentarzu droga, a ja wam przybieram serduszka. No i na moment jak nagrywam ten film, no to mamy na drugim kanale sto czterdzieści siedem lajków, także zostawcie chociaż trzy lajki, żeby było sto pięćdziesiąt, no i już coraz bliżej mojego celu, czyli dwieście lajków pod tamtym filmem. Zostawcie również łapkę w górę, suba z dzwonem, no jeśli ktoś chciałby być pozdrowiony na filmie albo się zareklamować na filmie, no to zapraszam do zapoznania z opcją wesprzyj, no a my już będziemy przechodzić do pierwszego błędu. Dobra, a więc do tego błędu potrzebujemy mieć tornado wirowe, także ja teraz wraz z Bambem sobie będziemy szukali tego tornada. No i jak już znajdziemy te tornado, no to za dużo więcej nie potrzebujemy. Także generalnie no to możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Możecie również odwiedzić mój drugi kanał, ponieważ tam już mamy, z tego co wiem, to już nam się udało chyba wbić nawet sto czterdzieści łapek w górę, coś takiego, więc lecimy po sto pięćdziesiąt łapek w górę, a jak nam się uda, no to już prosta do dwustu. Także zostawcie tę łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co, możemy w sumie już dalej przejść i sobie poszukać tego tornada. Dobra, a więc teraz jedyne co musimy zrobić, to musimy sobie wejść w ustawienia i musimy sobie tutaj w ustawieniach ustawić po prostu emotkę na jakiegoś binda, także ja to teraz zrobię. Dobra, no i teraz sobie ustawimy na przykład na dwa, nie no, na dwa coś mam, sobie ustawimy, a więc potrzebujecie mieć do niego wirowy storm, <laughs> no także tak to się nazywa, no i potrzebujecie mieć tego itemku, no i to jest właściwie wszystko. No i musicie teraz cały czas spamować emotką i jednocześnie użyć właśnie tej opcji. No i w ten sposób nam się zbaguje tak fajnie, że będziemy sobie używali emotki. Ja mam emotkę, zobaczcie jaką, mam takie, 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 takie coś. No bo nie mam lepszej ustawionej, niestety mam jakąś lepszą ustawioną, taką do tańca, mam tutaj. Tylko to jest, jak to jest jeden, dwa, trzy, cztery, to jest czwórka. To sobie ustawimy to, że będziemy czwórkę teraz robili. Dobra, także, także sobie znajdziemy to. Pole emotki cztery, ok, klikamy zastosuj. No i teraz musimy sobie kliknąć tutaj jeden, spamujemy cały czas przyciskiem do pola emotki i jednocześnie klikamy te tornado. No i Teraz mi nie wyszło, jeszcze raz możemy spróbować. To nie zawsze wychodzi, ale jest to dosyć prosty błąd. No i mam teraz dwadzieścia sekund. Spróbujemy to jeszcze raz zrobić. Generalnie jest to prosty błąd, no i wyjdzie on wam często, ale jest to błąd po prostu, który nie od razu wychodzi i no jakby po prostu on jest tym błędem, który czasami nie zależy od was, a od waszego pingu czy coś takiego i trzeba go po prostu parę razy popróbować, żeby w końcu wyszedł. Dobra, a więc cały czas... Okej, teraz jak widzicie mi wyszło. Także no, cały czas po prostu musicie spamować emotką szafki oraz tym tornadem i w ogóle wtedy nie zużyjecie tego tornada. Teraz spróbujemy to jeszcze raz zrobić. No teraz nie wyszło, także jak widzicie nie zawsze to wychodzi, ale jest to mega fajny błąd. No i zapytajmy się Bamba, co o tym błędzie sądzi. Bambo, co sądzisz o tym błędzie?
Szczerze nie widziałem go, bo bardziej mnie interesowały moje schody, patrz to. Fajne, co?
Dobra, a Bambo, powiedz mi, co się stanie na tysiąc łapek w górę.
E, No to wtedy pod waszym domem wybuduję pięciogwiazdkowy hotel, do którego będziecie mieć wstęp tylko za jednego lajka w górę.
Okej, dobra, to to jest wspaniały pomysł, żeby wybudować sobie hotel pod domem, do którego tylko my będziemy mieli wstęp za lajka pod filmem. No, także zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I chciałbyś jeszcze coś powiedzieć, pozdrowić? Dobra, więc w tym momencie lecimy sobie na piszczącą puszczę, ponieważ potrzebujemy do tego błędu Wolverina. No ja w tym momencie w ogóle sobie ustawię ustawienia do znajdywania Wolverina. Jest to nic innego jak wchodzimy sobie w dźwięk i sobie klikamy w wizualizację efektów dźwiękowych. No i to właściwie tyle. W ten sposób łatwiej znajdziemy Wolverina. Także my sobie go teraz z Bambem poszukamy. Dobra, a więc jeśli już pokonaliście Wolverina, tak jak ja z Bambem teraz i mam supermoc Wolverina, no to jedyne co musicie zrobić, to udać się na dawną grotę Brutusa, na dawną grotę. No i tam będziemy wykonywać ten błąd. Także możecie w sumie w międzyczasie zostawić łapkę w górę. No i zapraszam na ten kanał mój drugi, ponieważ jest on naprawdę mega fajny i fajnie było, jakby coraz więcej osób po prostu wiedziało o tym kanale, dlatego tak o nim wspominam. No i co, nam został niecały kilometr, chyba nie dolecę niestety. No ale trudno, mamy itemki Wolverina, także w razie czego szybciej będziemy biegać. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i pamiętajcie, że każdy komentarz o treści droga serduszkuje, także piszcie w komentarzu droga, a ja wam przypinam serduszko. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i pamiętajcie o tym, że każdy komentarz o treści droga serduszkuje. A my już jesteśmy tak naprawdę mega blisko, zostało nam sześćset metrów. Myślę, że dolecę gdzieś do podnóża tej góry.
Także no, nie jest tak źle, mogło być lepiej, ale no, trudno. Dobra, trzysta metrów, no to malutko nam zostało, to dojdziemy sobie już z tego miejsca bez najmniejszego problemu, ponieważ z itemkami Wolverina jesteśmy sporo szybsi niż normalnie. Jest to o tyle fajne, także ja w tym momencie już tam biegnę. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i się widzimy, jak tam dobiegnę. Dobra, <laughs> więc Bambo mnie sprankował tutaj, <laughs> ponieważ mi to wszystko zabudował. Okej, dobra, już myślałem, że tego się nie da zniszczyć. Dobra, no w każdym bądź razie, no to teraz jedyne co musimy zrobić, to potrzebujemy mieć te itemki Wolverina. No i w tym momencie powinniśmy sobie wejść do wody i użyć po prostu, i użyć po prostu jego supermocy. Także ja to teraz zrobię. Musimy po prostu kliknąć spację. No i w tym momencie jesteśmy pod wodą. No i zobaczmy, czy możemy działać jakby na Bamba. Nie wiem, bo ogólnie tych tekstur nie można tutaj nic z nimi robić. No ale jak widzicie, mamy taką sekretną miejscówkę pod wodą, możemy sobie tutaj budować. Czekajcie, mogę wyrzucić te itemki Wolverina, żeby Bambo też wszedł? Nie, tutaj jakby jesteśmy pod wodą, no i nic nie możemy zrobić. Czy możemy się stąd wydostać jakoś? Chyba możemy się po prostu wybudować, tak mi się zdaje. Sprawdzimy. Tak, możemy się po prostu wybudować, także jest to mega fajny błąd. No i to nie jest tak, że jak je wykonać, jak go wykonacie, to jeszcze nie ma powrotu, ponieważ można się normalnie wybudować. A zobaczmy, jak tutaj by działały bouncepady. Do bouncepady by normalnie zadziałały, ale już jeden bouncepad wystarczy, żeby się z tego wydostać. Także mega fajny błąd, no i myślę, że za niego możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i jeszcze raz sobie tutaj wejdziemy, okej. Dobra. No i w sumie jest to taka fajna miejscówka, ale pamiętajcie, że też za takie rzeczy można dostać bana, dlatego ja je wykonuję na przykład na laboratorium wraz tylko z Bambem, żeby nikomu nie psuć rozgrywki. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i w sumie się zapytam Bamba, co sądzi o tym błędzie. Bambo? Co sądzisz o tym błędzie?
Eee, fajnie się tak bardzo kampić.
O, spróbuję do ciebie zejść tam bez tej mocy, czekaj. Może mi się to uda. Okej, dobra. Nie, ale mogę sobie tak na ciebie popatrzeć, bo teraz tutaj się nam baguje woda, okej. W tym momencie widzę wszystko, co jest pode mną, jakby tam wody nie było. Także co, no mega fajny błąd, myślę. No i pamiętajcie, że każdy komentarz o treści droga serduszkuje. Tak, Bambo?
Eee, o, dokładnie. Dobra, widzowie, patrzcie, teraz będzie robiony speedrun domku.
Dobra, my już przechodzimy do kolejnego błędu.
Dobra, a więc ostatni błąd jest mega prosty, no i ja go tutaj wam nie przedstawię, jest to nagranie od pewnego youtubera, do którego link oczywiście standardowo, jak po prostu zapożyczam jakieś nagrania, będzie w opisie. No i jedyne co musicie zrobić, to sobie wejść z mocą Ironmana po prostu na tyrolkę, dowolną tyrolkę. No i następnie przy wyskoku po prostu tej tyrolki musicie odłączyć sobie internet, no i użyć mocy Ironmana. No i tak naprawdę to jedyne co potrzebujecie, no to internet i moc Ironmana oraz tyrolkę, czyli wszystko tak naprawdę na jednej miejscówce. No i to w sumie moja ulubiona miejscówka, ponieważ Stark. No i cały ten błąd tak naprawdę polega na tym, że w momencie, w którym już kończy wam się ta tyrolka, używacie po prostu mocy Ironmana oraz odłączacie sobie internet. No i to właściwie cała magia, w ten sposób możecie sobie lewitować i latać gdzie chcecie. I możecie sobie w ten sposób latać po prostu po mapie, jest to taki błąd na latanie. No i jest on mega fajnym błędem moim zdaniem, no i możecie za niego zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Możecie również wpaść na mojego Instagrama Weziv oraz na mój drugi kanał, ponieważ tam jest mega fajny film, tak jak już mówiłem. Zostawcie również łapkę w górę, suba z dzwonem. Pamiętajcie, że każdy komentarz o treści droga serduszkuje, także piszcie w komentarzu droga, a ja wam przypinam serduszka. Zapraszam, tak jak powiedziałem już, na ten drugi kanał, na mojego Instagrama Weziv. No ja się już będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć!